Czy masz takie słówka, które są dla ciebie koszmarem i w żaden sposób nie są w stanie utkwić w twojej pamięci? Jeśli tak, w dzisiejszym odcinku poznasz bardzo prostą w zastosowaniu i przyjemną technikę, która pozwoli ci opanować te językowe potwory. To jest podcast Kawa i Języki, w którym przy porannej kawie rozmawiamy o tym, jak uczyć się języków i przy tym nie zwariować. Temat pamięci jest naprawdę fascynujący i istnieje mnóstwo technik, które pozwalają zapamiętać daty, czy też nazwiska, e, przypomnieć sobie ważne rzeczy. Natomiast nie zawsze ten temat mnemotechnik, czyli tych sztuczek pamięciowych, sprawdza się dobrze w nauce języków, bo pamiętajmy, no nauka języków to jest coś więcej niż tylko uczenie się słówek, a najczęściej te metody do nauki słówek właśnie się odnoszą. Natomiast można je stosować, gdy jakieś słówko nie chce ci w żaden sposób zostać w twojej głowie na dłużej i właśnie o tym porozmawiamy dzisiaj. Dowiesz się, jak taką metodę stosować, także w tych najtrudniejszych przypadkach, bo za takie uważam słowa abstrakcyjne. No właśnie, dlaczego? Za chwilkę się dowiesz. Najczęściej metody pamięciowe polegają na czymś bardzo prostym i bardzo przyjemnym. Bierzesz daną rzecz, czyli jakieś słowo czy zdarzenie historyczne, datę i starasz się przypisać jej jakąś historyjkę, która jest zabawna i łatwo ją zapamiętać. W uproszczeniu tak to właśnie wygląda, ale pojawia się troszeczkę problemów, no bo jak zapamiętać liczby, czy karty do gry, jak najczęściej robią to mnemotechnicy, bo no, są to rzeczy bardzo abstrakcyjne, bo jak sobie skojarzysz liczbę, nie wiem, siedemdziesiąt osiem, a liczbę pięćset czterdzieści trzy? No, to są kompletnie abstrakcyjne pojęcia, więc mistrzowie pamięci wymyślili tutaj różne techniki i w tych technikach przypisują każdą kartę czy każdą liczbę do jakiejś postaci i, i tak dalej. Najbardziej skomplikowany system, na przykład do zapamiętywania czy liczb, czy kart, nazywany jest P A O, czyli person, osoba, action, akcja, czyli też czynność, object, czyli obiekt, przedmiot. Na czym ona polega? Bardzo dobrze opisał ją Joshua Foer, który był amerykańskim dziennikarzem i postanowił troszeczkę przyjrzeć się tematowi pamięci, jak ludzie zapamiętują. I książka jest naprawdę bardzo ciekawa, bo to jest takie dziennikarskie poszukiwanie. Co ciekawe, jest w niej także informacja o Mariuszu Pudzianowskim. No, ciekawostka. Natomiast książka została opublikowana w języku polskim pod tytułem Jak zostałem mistrzem czy geniuszem pamięci. Zalinkujemy ją tutaj w w naszym opisie, bo co jest najbardziej fascynujące w tym wszystkim, że Joshua Foer postanowił przetestować na sobie te wszystkie techniki, metody, mimo że nie był jakimś specjalistą czy właśnie geniuszem, natomiast okazało się, że dzięki tym ćwiczeniom, dzięki przyjrzeniu się właśnie, jak to wszystko funkcjonuje, został mistrzem Stanów Zjednoczonych w zapamiętywaniu i wtedy ukazała się właśnie jego książka. I teraz, co pozwala lepiej wyobrazić sobie, na czym polega ta metoda P A O, którą on stosował? Tytuł w języku angielskim tej książki, ona została przetłumaczona, bo tytuł jest ciężko przetłumaczyć, to jest Moonwalking with Einstein, czyli moonwalking to jest ten taniec Michaela Jacksona, to bardzo typowy, no a Einstein no nie jest związany z tym zupełnie. Natomiast w metodzie P A O bierzemy sobie jakąś cyfrę i przypisujemy ją jakiejś postaci. I teraz ta postać będzie miała jakąś typową dla siebie czynność i jakąś typową dla siebie rzecz, czy też przedmiot. Powiedzmy, jeśli weźmiecie sobie Cristiano Ronaldo czy Leo Messiego, to typową czynnością będzie na przykład kopanie, a typowym przedmiotem będzie piłka nożna, prawda? Czyli to są takie rzeczy, które, które mamy. Na przykład Einstein, typowa rzecz to jest pisanie na przykład na tablicy, a typowa rzecz to jest właśnie jakaś kreda czy cokolwiek innego. Czyli mamy te rzeczy i przypisujemy. To jest oczywiście troszeczkę to zajmuje czasu, bo musicie sobie skojarzyć te liczby z daną postacią. Wiem, wiem, wiem. Trochę to jest dużo teorii, ale zobaczycie, jak to wszystko się łączy z językami za chwilę. I teraz, jak wyobrazicie sobie tę osobę i przypiszecie ją do tej liczby. I teraz jak oni przypisują tę osobę? Najczęściej każda liczba jest przypisana do jakiejś literki i teraz ta literka, szukamy jakichś osób z takimi inicjałami na przykład, czyli liczba jedenaście. I jeśli liczbie jeden przypiszemy na przykład T, jak robił to kolejny mistrz pamięci Harry Lorrayne, wówczas mamy T T i szukacie jakiejś osoby, która ma inicjały T T, żeby zapamiętać ją i przypisać do liczby jedenaście. I teraz jak macie osobę, czynność i przedmiot, możecie zapamiętać bardzo szybko, tworząc prostą historię, ciąg sześciu cyfr, prawda? A mistrzowie pamięci, oni przygotowują to nie tylko do tych dwucyfrowych liczb, ale nawet trzy czy czterocyfrowych, dzięki czemu długi ciąg liczb są w stanie zapamiętać bardzo szybko, bo ułożą sobie historyjki, na przykład właśnie, nie wiem, Cristiano Ronaldo piszący na tablicy butami i tak dalej, czyli coś bardzo zabawnego. Ale gdy czytałem o tej technice, zastanawiałem się, czy można ją zastosować jakoś do nauki języka obcego, bo w przypadku nauki słówek to, co mistrzowie pamięci proponują, to jest rzecz następująca. Weź daną rzecz, czyli chcesz zapamiętać, jak powiedzieć, nie wiem, po e, francusku jabłko, czyli wyobraź sobie jabłko i teraz pomyśl sobie, jak, jak w języku francuskim jest jabłko, to jest pomme. I teraz e, skojarz sobie coś, co brzmi jak pomme.
Czyli, nie wiem, mamy słowo pomidor, prawda? Czyli e, możemy sobie wyobrazić, że to jabłko, e, e, nie wiem, staje się pomidorem, albo zostaje zgniecione pomidorem, czy cokolwiek innego. Czyli wyobrażasz sobie taką scenkę i teraz ważne, ta scenka nie może być bardzo typowa. Czyli jak chcesz wyobrazić sobie, że coś robi to, co robi zawsze, czyli zapamiętanie, nie wiem, Einsteina, który pisze na tablicy, to jest coś typowego, prawda? Natomiast jeśli Einstein będzie tańczył sambę, to jest coś, co już utkwi tobie w pamięci. Więc to nasze skojarzenie musi być nietypowe. Mózg musi się zaciekawić. To jest pierwszy warunek. Drugi warunek, ono musi być bardzo wizualne, bo ciężko sobie wyobrazić tobie na przykład, że jabłko jest e, piękne. No bo jak to je, sobie wyobrazić? Łatwiej wyobrazić sobie tobie, że bierzesz pomidor, uderzasz jakieś jabłko, ono się e, e, na kawałeczki rozpryskuje, prawda, i tak dalej, bo jest to coś wi- wizualnego, coś, co zobaczysz, gdy zamkniesz oczy, zobaczysz to w swojej głowie. Kolejna rzecz. E, dobrze dodawać takie silne emocje, czyli agresja i tak dalej, coś przerażającego, strach i tak dalej, pożądanie, bo one nasz mózg skłaniają do lepszego zapamiętywania. To, co możesz też zrobić, to jest też ciekawa rzecz, łatwiej ci będzie zapamiętać coś, co jest nieproporcjonalne do rzeczywistości. Czyli łatwiej ci będzie zapamiętać, gdy masz to jabłko i spada na nie olbrzymi pomidor, niż gdy ten pomidor jest normalnych rozmiarów. Albo gdy tych pomidorów jest milion, czyli deszcz pomidorów łatwiej ci zapamiętać niż pojedynczy pomidor. I teraz tu pojawia się mały problem, bo e, mamy takie dwa duże wyzwania, jeśli chodzi o naukę języków. Pierwsze, łatwiejsze do rozwiązania, co zrobić, gdy zapamiętujemy wyrazy, które mają e, na przykład jakieś dźwięki, których nie ma w języku polskim. No bo pom akurat łatwo w języku francuskim jest zapamiętać, ale powiedzmy chcesz zapamiętać e, czasownik myśleć po angielsku, think, prawda? I tutaj tak naprawdę mamy T H jako th, którego nie ma w języku polskim. Mamy e, ten dźwięk taki, który przypomina polskie y, który używamy, żeby wymawiać i, i jak sobie z nim poradzić. Rozwiązanie tutaj jest jeszcze w miarę proste, bo wystarczy przypisać te dźwięki do czegoś innego, czyli zamiast T H możecie pomyśleć o f, możecie pomyśleć o s, nie ma tutaj to znaczenia. Chodzi o to, żeby to skojarzenie przywołało to właściwe słowo, czy że tę właściwą wymowę. Nie musi ono być doskonałe, nie musi być perfekcyjne, każda literka nie musi być odwzorowana, chociaż są niektórzy ludzie, którzy idą w taką stronę. Możesz też na przykład użyć jakichś dodatkowych podpowiedzi, czyli na przykład jak masz ten dźwięk T H, to zawsze dodasz do swojego skojarzenia, że do tej historyjki kapelusz, prawda? Czy cokolwiek innego. Możesz tego typu rzeczy właśnie sobie kombinować. Możesz też niektóre rzeczy dodawać, żeby zapamiętać rodzaj danego słowa. Jest tu mnóstwo, mnóstwo ciekawostek. Natomiast największym problemem jest, jak zapamiętywać y, słowa abstrakcyjne. No bo jabłko jesteś sobie w stanie wyobrazić. Jeśli chcesz zapamiętać słowo drabina, jesteś w stanie sobie wyobrazić fizycznie drabinę. Ale jak zapamiętać czasownik myśleć? Możesz wyobrazić sobie, że myślisz i coś się dzieje, ale nie jest to idealne, bo to nie jest bardzo wizualne. Mówiliśmy, że musi to wyobrażenie, ta historyjka być łatwa do wyobrażenia sobie, a myślenie jest raczej mało atrakcyjne z punktu widzenia takiego kręcenia w głowie filmu. No właśnie, co zrobić w takiej sytuacji? A możesz mieć jeszcze bardziej abstrakcyjne rzeczy, jak na przykład pomysł albo czasownik robić. Jak wyobrazić sobie czasownik robić? No właśnie. I tutaj często ta metoda tworzenia historyjek nieco się komplikuje, ale jest proste rozwiązanie. Wróćmy tutaj do naszego Einsteina i Michaela Jacksona, którzy byli takimi punktami skojarzeń dla Joshua Foera i wykorzystałem tę podpowiedź, czyli ten system P A O do tego, żeby nieco pomóc Wam właśnie w zapamiętywaniu abstrakcyjnych słów. Co trzeba zrobić? Gdy masz jakieś abstrakcyjne słowo, czyli na przykład czasownik, no bo czasowniki najciężej jest sobie wyobrazić, przypisz mu jakąś postać. I co ważne, nie chodzi o jakiś rzeczownik, typu, nie wiem, mamy czasownik piec, prawda, czyli przypiszecie piekarza, bo może będziecie potrzebowali też tego piekarza do tego, żeby zapamiętać, jak jest piekarz w tym języku. Musi to być jakaś postać, czyli albo jakiś aktor, celebryta, sławna osoba, albo postać z książki, filmu i tak dalej. Czyli możecie wyobrazić sobie Shreka na przykład, który coś robi i e, chociażby kolory można w ten sposób wyobrażać. Czyli na przykład jak macie czerwony, to możecie sobie Mikołaja wyobrazić, a zielony właśnie Shreka, jako taką osobę, która będzie, czy postać, która będzie reprezentować to abstrakcyjne słowo. I co robicie wtedy? Macie już tutaj postać, która jest powiązana z tym abstrakcyjnym słowem, więc stwórzcie do niej historyjkę. I dam wam tutaj jeden taki e, prosty przykład. Czasownik robić, o którym wspomniałem. Ja zawsze przypisuję go do Roberta Lewandowskiego, bo podobnie brzmi, prawda? Rob, robić. Więc to jest takie skojarzenie, wystarczy, jak myślę sobie, jakie mam skojarzenie z czasownikiem robić, no to jest Robert Lewandowski. Mając Roberta Lewandowskiego, mogę już zapamiętać brzmienie słowa w danym języku. Ale zadasz sobie pytanie, no dobrze, ale jak uczę się dwóch czy trzech języków, to jak mam rozróżnić i mam tego Roberta, to jak mam rozróżnić, jak jest na przykład po niemiecku robić, a jak jest po hiszpańsku robić, a jak jest po francusku robić? Uczę się tych trzech języków i nie wiem, co tutaj opracować takiego, żeby te skojarzenia móc łatwo zapamiętywać i żeby łatwo rozróżnić, które słowo jest które.
Moja podpowiedź jest następująca. Wykorzystujesz tutaj miejsce, czyli albo wyobrażasz sobie, że ten Robert Lewandowski coś robi, coś mu się przydarza w jakimś miejscu związanym z danym krajem, czyli na przykład francuski, no to wieża Eiffla, niemiecki to może być ta wieża telewizyjna w Berlinie, hiszpański to może być stadion Corridy i tak dalej. Albo wyobrażasz sobie go w jakimś miejscu, które dobrze znasz, czyli na przykład na podwórku, czy e, też w swoim domu, na przykład w swojej kuchni możesz wszystkie francuskie słowa sobie wyobrażać, czyli no Robert Lewandowski coś będzie robił w twojej kuchni, to wie, że to jest robić w języku francuskim i teraz jakie słowa są powiązane, no to tutaj zobaczymy. I szybka podpowiedź tutaj, jak sobie zapamiętać te czasowniki. Czyli mamy czasownik robić, zacznijmy od języka niemieckiego. Mamy czasownik robić, czyli machen. I teraz jak wyobrazić sobie i połączyć to z Robertem Lewandowskim? Machen brzmi troszeczkę jak machać. I mam dla Ciebie tutaj taki mały pro tip, czyli tą podpowiedź. Jeśli masz czasownik z końcówką, to tę końcówkę możesz pominąć, bo najczęściej przypomnisz sobie, czyli mamy typowe N w języku na przykład e, niemieckim, czy R, R, I R w języku hiszpańskim. Pomijaj je, skup się tylko na tym głównym e, tej części czasownika dotyczącej jego znaczenia. Czyli mamy Roberta Lewandowskiego, wieża telewizyjna i machanie. Wyobraź sobie, że Robert jest na samym szczycie tej wieży i macha polską flagą. W ten sposób łatwo ci będzie zapamiętać niemiecki czasownik machen. Ale idźmy dalej. Czasownik w języku francuskim. Robić to faire. I tutaj mamy to R francuskie, zamieńmy je normalnym R. I ważna rzecz, nie skupiaj się na tym, jak coś jest zapisane, skup się bardziej na wymowie. Co on może robić? Jest wieża Eiffla i mamy faire. I możesz wyobrazić sobie, są te e, takie czekoladki czy słodycze Ferrero Rocher, prawda? Które spadają, taki milion Ferrero Rocher spada na niego, on stoi pod wieżą Eiffla, a te rzeczy na niego spadają. Czyli faire, czyli jak, tak jak Ferrero Rocher. Możesz, jak widzisz, wybierać sobie słowa dowolne, skojarzenia. Jeśli wolisz Ferdka Kiepskiego też wrzucić tam, nie ma problemu. Cokolwiek, co ci kojarzy z faire. Jeśli znasz jakieś e, e, języki inne, może to pozwolić ci dodawać kolejne skojarzenia, bo być może słowo e, tutaj z, te, z jakiegoś innego języka będzie dla ciebie lepszym skojarzeniem. Nie ma tutaj problemu. No i ostatnie, czasownik e, hacer, czyli w języku hiszpańskim robić. Mamy tutaj hace, czyli to thy takie, które zmieńmy na sy, bo Hiszpanie też mogą tak to wymawiać, zwłaszcza w krajach latynoamerykańskich, tak to C na przykład jest wymawiane bardzo często.
I teraz mamy Roberta Lewandowskiego, jest corrida i musimy zapamiętać as, as, czy tak jak karta. Czyli wyobraź sobie, że Robert Lewandowski stoi i trzyma kartę e, takiego wielkiego asa i próbuje i czeka, aż ten byk do niego podbiegnie. Jeśli chcesz zapamiętać też tę końcówkę, możesz wyobrazić sobie, że ten byk to jest taki byk zrobiony z żółtego sera, z takimi różnymi e, dziurami, jak ten taki typowy szwajcarski ser, i on podbiega i e, ten Robert próbuje tutaj tym asem wymachiwać. Są to abstrakcyjne historyjki, ale pozwolą ci zapamiętać dobrze te słówka i pomyśl sobie, nawet jak się nie uczysz języka niemieckiego, francuskiego i e, hiszpańskiego, czy jesteś w stanie sobie przypomnieć, jak e, mówi się robić w tych trzech językach? Po dzisiejszym wideo na pewno będziesz to wiedzieć, ale nie zapomnij też, że te skojarzenia są tylko pomocnicze. To nie chodzi o to, żeby je sobie ćwiczyć. Gdy już zapamiętasz dane słowo, skojarzenie możesz ze swojej pamięci wyprzeć. I też o czym nie mówią często ci mistrzowie pamięci, te skojarzenia też będziesz zapominać, jeśli nie będziesz ich powtarzać, więc no trzeba tutaj uważać, ale one są taką rzeczą, która ci pomoże właśnie z tymi najtrudniejszymi słówkami, które cię męczą, których nie jesteś w stanie nijak zapamiętać. Rozbij sobie je na części, stwórz skojarzenia i zbuduj taką abstrakcyjną, dziwną historyjkę, która pomoże ci w zapamiętaniu, co dane słowo znaczy. Wiesz już, co robić, więc wykorzystaj dzisiaj tę metodę. Spróbuj zapamiętać jakieś jedno trudne słowo, wykorzystując właśnie skojarzenia. Czyli po pierwsze, najlepiej wybierz słowo abstrakcyjne, by wykorzystać tę metodę postaci, która jest tutaj i może opisz w komentarzu, jaka to jest historyjka. Być może ona pomoże też w zapamiętaniu innym osobom, chociaż wiem, że takie indywidualne, osobiste historyjki są najlepsze. Czyli jak sobie wyobrażasz, nie wiem, jak jest w języku obcym słowo brat i masz brata, to wyobraź sobie jego właśnie i to będzie twoje skojarzenie, a inne osoby mogą wyobrażać sobie zupełnie inaczej. Także wiesz już, co robić, wracaj do kawy i pamiętaj, nie ucz się słówek, ucz się zdań.